Pendolino, jeden z najbardziej rozpoznawalnych obecnie pociągów w Polsce. Obsługuje on połączenia klasy Intercity Premium, dzięki czemu jest to obecnie najlepsza dostępna klasa pociągów w kraju. Cechują się także tym, że są najszybsze, ponieważ tylko te składy na CMK oraz na trasie Warszawa-Gdańsk mogą pojechać z prędkością 200 km na godzinę. Nie każdy jednak wie, że te pociągi można spotkać na całym świecie. Włosi znani są między innymi z produkcji szybkich samochodów. To właśnie stamtąd wywodzą się takie marki jak Lamborghini czy Ferrari, czyli jedne z najpopularniejszych marek samochodowych na świecie. Jednak nie tylko samochody produkowane w jednym z najbardziej malowniczych krajów Europy są szybkie. Pendolino. Po włosku to słowo oznacza wahadełko i taką też nazwę zyskała rodzina włoskich elektrycznych zespołów trakcyjnych dużych prędkości. Takich pociągów dzisiaj jeździ nawet kilkaset, a spotkać je można w wielu krajach. Między innymi w Polsce, gdzie obsługują takie połączenia jak Warszawa-Gdańsk, dzięki czemu do stolicy Pomorza zdecydowanie szybciej dojedziemy dzisiaj pociągiem niż samochodem. Nazwa Pendolino nie wzięła się tutaj z przypadku, ponieważ te pociągi cechują się wychylnym nadwoziem, które pozwala na szybsze pokonywanie zakrętów dzięki właśnie kontrolowanemu wychylaniu nadwozia w celu redukcji bocznego przyspieszenia. Pomysł na taką technologię zyskiwał na popularności w latach 60. i 70. ubiegłego wieku. W tym czasie świat z zazdrością wpatrywał się we francuskie TGV oraz japońskie Shinkanseny i obmyślano, jak stworzyć takie pociągi bez budowania specjalnych, odgrodzonych tras, które zostały zaprojektowane właśnie dla TGV oraz Shinkansenów. Obmyślano wówczas pomysł wychylania nadwozia, dzięki czemu pociąg może bezpiecznie pokonywać łuki zaprojektowane dla wolniejszych składów z większą prędkością. Prace trwały niemal cały czas, aż w 1974 roku powstał pierwszy prototypowy elektryczny zespół trakcyjny z wychylnym nadwoziem. Chodzi o czteroczłonowy przegubowy skład ETR 401 z charakterystycznym aerodynamicznym przodem przypominającym dziób samolotu. Dany pociąg był przystosowany do prędkości 250 km na godzinę, natomiast podczas testów udało się pojechać nawet 260 na godzinę.
Minęło 10 lat i włoski przewoźnik Ferrovie del Stato zamówił dziewięcioczłonowe pociągi z wychylnym nadwoziem. Konstrukcja tych maszyn bazowała właśnie na wspominanym ETR 401. Nowe pociągi otrzymały oznaczenie ETR 450, a regularne kursowanie rozpoczęły w 1988 roku. Wówczas maszyny mogły się rozpędzać do 250 km na godzinę. Przyszedł rok 1993 i szwajcarsko-włoska spółka Cisalpino zamówiła dziewięcioczłonowe Pendolino przystosowane do zarówno włoskiej, szwajcarskiej oraz niemieckiej trakcji. Co ciekawe, pojazdy były zaprojektowane przez Giorgetto Giugiaro, czyli słynnego, uznanego za najlepszego w XX wieku projektanta samochodów. Spod jego ręki wyszły m.in. takie modele jak Ferrari 250 GT Bertone, czy znany z kultowej trylogii Powrót do przyszłości DeLorean. W 1994 powstało pierwsze konsorcjum niemieckich spółek Siemensa i Duewagu oraz włoskiego Fiata, a ich zadaniem było stworzenie dla Deutsche Bahn składu z wychylnym nadwoziem. Powstał wówczas niemiecki pociąg dużych prędkości ICE-T. Jego wagony i wyposażenie zostały wyprodukowane przez niemieckich producentów, natomiast wózki i system przechyłu dostarczyli Włosi. Następnie składy z omawianym mechanizmem zamówili Brytyjczycy. Jednak ze względu na węższą skrajnię na torach w Wielkiej Brytanii konieczne było zaprojektowanie maszyn na nowo oraz wyposażenie ich w specjalny system mogący ograniczyć przechył pudła. Pociągi Pendolino okazały się ogromnym sukcesem włoskich inżynierów, dlatego dzisiaj jeżdżą niemal po całym świecie, a można je spotkać nawet w Chinach, których narodowy przewoźnik w 2004 roku podpisał umowę ze spółką Alstom. Kontrakt polegał na dostawie 60 pociągów. Pierwsze trzy zostały w całości złożone we Włoszech. Kolejne 6 sztuk wyprodukowane we Włoszech, natomiast złożone już w Chinach, a pozostałe składy w całości zbudowano w państwie środka. Maszyny były jednak pozbawione wychylnego pudła. Pendolino jeździ także w Czechach, gdzie już w 1995 roku utworzono konsorcjum spółek CKD, MSV, Fiat oraz Siemens. Ich zadaniem było dostarczyć 10 siedmioczłonowych sztuk Pendolino, natomiast 3 lata później zmniejszono zamówienie do 7 sztuk. Ostatni z nich dostarczono w listopadzie 2005 roku. 17 listopada 2004 roku jeden ze składów Pendolino osiągnął prędkość 237 km na godzinę, a miało to miejsce na odcinku pomiędzy miastami Zajeci i Rakwice.
Kolejnym krajem, gdzie można spotkać Pendolino, jest Finlandia. W 1992 roku państwowy przewoźnik zamówił dwa szerokotorowe pociągi. Zaprojektowane zostały one przez Fiata i złożone w Finlandii ze względu na większe możliwości przystosowania ich do lokalnych wymogów oraz warunków klimatycznych. Następne składy produkowano już we Włoszech, a do Finlandii transportowane były drogą morską. Skierowane zostały do obsługi nowych linii kolejowych, gdzie pierwotnie poruszały się z prędkością maksymalną 200 km na godzinę, natomiast później przyspieszyły do 220 na godzinę. Składy te okazały się jednak bardzo awaryjne, dlatego Alstom przebudował składy tak, aby lepiej dostosować je do mrozów panujących w Finlandii. Hiszpańskie Pendolino łatwo może rozpoznać polski fan kolejnictwa, ponieważ wygląda on już tak samo jak nasze ED 250. Narodowy przewoźnik Renfe w 1999 roku zakupił 10 szerokotorowych składów trzeciej generacji. 6 lat później złożono kolejne zamówienie, tym razem jednak zestawów normalnotorowych. Największą popularnością składy cieszą się jednak we Włoszech, gdzie pociągi z wychylnym pudłem jeżdżą już od wspominanych wcześniej lat 70. W latach 1995-1997 zamówili oni aż 25 sztuk Pendolino trzeciej generacji, oznaczone numerami ETR 460, ETR 460P oraz ETR 480. Wszystkie składały się z 9 członów, natomiast różniły się między sobą możliwościami zasilania. W 2006 roku spółka Trenitalia złożyła zamówienie na 12 składów czwartej generacji, natomiast 3 lata później, po rozpadzie Cisalpino, otrzymali oni kolejne 12 sztuk Pendolino. W przyszłości z powodu wypadków dwa z nich zostały skasowane. W październiku 2015 roku kolejny włoski przewoźnik podpisał umowę z Alstomem na dostawę 8 siedmioczłonowych jednostek Pendolino. Była to spółka Nuovo Trasport Viaggiatori, czyli pierwsza prywatna firma w krajach Unii Europejskiej obejmująca transport szynowy pociągami dużych prędkości. Dostawy pociągów planowane były na koniec 2017 roku, natomiast pierwsze przejazdy miały się odbyć już na początku 2018. Prezentacja pierwszej jednostki natomiast odbyła się w połowie grudnia 2016. W drugiej połowie 2018 roku w eksploatacji było już 11 pociągów z wychylnym pudłem.
Pociągi Pendolino oprócz tych wymienionych jeżdżą jeszcze w wielu krajach, między innymi w Szwajcarii, Słowenii czy Portugalii. Świadczy to o fakcie, że technologia opracowana przez Włochów sprawdziła się, a rodzina Pendolino cały czas się rozrasta. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda podróż super szybkimi francuskimi pociągami TGV, to zachęcam do subskrypcji kanału Pociągi, ponieważ już jutro wybieramy się do Paryża, aby przetestować zdaniem wielu najlepszą linię w Europie. Tymczasem odsyłam Was do materiału, kiedy to francuskie pociągi dużych prędkości pojawiły się w Polsce.